Mam zacząć?
Można.
Dzień dobry. Tu czytelnik miasta Kazimierz Dolny. Zaczynam czytać książkę Marka Marka Hłasko, Pierwszy krok w chmurach. Temat Dom mojej matki. Moja matka była brzydką kobietą. Nie mogłem nawet silić się na opisanie jej twarzy. Zdaję sobie sprawę, że twarz ta nie zachowała nic z mojej prawdy. Tak dzieje się często z ludźmi bardzo schorowanymi i zniszczonymi przez przeżycia ponad skromne ich siły. Patrzyłem, jak gasła je moja matka. Były to jedyne chwile mego życia, kiedy czułem się zupełnie bezsilny. Tak bezsilny, jak tylko może być się czuć człowiek, który uprzytomni sobie, że moż, zawsze można iść z czasem naprzód, lecz nigdy go powstrzymać. Trwało to jednak krótko. Potem zrozumiałem, że człowiek, który chciałby powstrzymać czas, jest w takiej chwili, sytuacji, jakby wsadził dłoń w górski strumień i czując jej drżenie, myślał, że tam to tamą jest jego dłoń. Mówiłem wtedy, nie mów, nie, nie martw się, mamo, wszystko będzie dobrze i będziesz mieć swój dom. Będziesz, po przecież wiesz, że nikogo na świecie nie kocham bardziej od ciebie. Wiem, że matka moja nie była nigdy kochana przez żadnego mężczyznę. Małżeństwo jej z moim ojcem nie należało do szczęśliwych. Prawie już nie pamiętam ojca, lecz z opowieści wiem, że przez całe życie paliło się mu pod czaszką. Był to jednak zimny ogień inteligenta, który nie daje nic oprócz blasku. W pewnym momencie